Z tej strony Percival, kolejny mecz komentuję. Tym razem Astralis kontra Movistar Riders, pierwsza mapa Inferno. Zaczynamy. Widzimy, <laughs> że nie zdążyłem dobrze się wprawić do odcinka, mamy 1-0 dla Astralis, którzy teoretycznie są lepszą drużyną, choć ostatnio Movistar Riders też nieźle gra. To widzimy, go się przy tapczanie gra. Tutaj tak blisko siebie są zawodnicy i <laughs> idealny timing konfiga. Teraz Farling. Spodziewa się graczy, ale już pierwszego nie udało mu się zabić. To dopiero pozostałych trzech, którzy tam byli. Tutaj Glaive próbuje. Flashbang. Wychodzi i zabija. 3 na 3. 2 na 2 i teraz Blame ma z jednej strony cięższe zadanie, bo przewagę mają Movistar Riders, jeśli chodzi o osoby, ale z drugiej strony to Blame ma przewagę, ponieważ tamci mają mega low obydwoje. Teraz jest tylko Mopo z 6 HP. I mamy 2-1. Paka zostanie zdetonowana i Blame już nawet nie próbował defować. Bo i tak wiedział, że nie zdąży. 2-2. Astralis na rundzie Eco. Po stronie antyterrorystów. A Movistar Riders po raz kolejny próbują podejść do bombsite A. A Banana znowu zostawiają w spokoju. I teraz Astralis 2 na 3 z gorszym wyposażeniem. Do góry widzimy prawdopodobieństwo wygranej Astralis w tej rundzie. Nie jest to największe. I tutaj teraz Config zabija jednego, ale później ginie. Teraz Blame sam na sam z Mopozem i niestety tym razem mu się nie udało wygrać. Gdyby się nie obracał, miałby większe szanse, by wygrać. Miałby... Może... To znaczy na pewno miałby większe, ale może mu się udało to wygrać. 4 na 4 frag za fraga na razie. 3 na 3. No i teraz z przewagą liczebnościową Astralis sam na dwóch Blame. Ponownie ma fulla, a przeciwnicy do połowy obici. Wolno konstruuje ten atak.
Tutaj teraz czy Movistar Riders, co może się wydać trochę zaskoczeniem, bo może to nie jest wielka jakaś przewaga, ale jednak Astralis powinno od początku mieć przewagę. Ale już nie taką niespodziankę widziałem. No. Przykładem jest polska drużyna X-Kamago. Teraz z szansą do klacza Devs z Movistar Riders. I sam na czterech jednego zabija i później już mu się niestety nie udaje. I 4 do 4. I Movistar Riders zmuszeni do rundy Eko i Config prawie wszystkich pozabijał, licząc jednego fragu na Aleksie, który zrobił Devs. No. Ten to zawodnik zabił jednego enemy i zabił jednego swojego. <laughs> Przez heada od tyłu. Ale cóż, tak bywa, przypadek to był. Teraz tutaj Glaive'a się nie spodziewał z tej strony. Teraz Farlin ginie. Tutaj Config oślepiony bardzo ładnym flashbangiem poza tym. Ja też tak nie wiem, że sobie idę, idę. No jakiś taki flashbang mi się przed mordą pojawia, nie? I taki grand leci. O w dupę. Tak biały później ginie. No cóż, tak bywa. I teraz tutaj, że ten Ksypex nie trafił wcześniej zawodnika Movistar Riders. Teraz Ksypex na oślepionym grantem na mobozie robi fraga. I spuszowany bombsite B. Na bombsite jeszcze zostaje jeden gracz Astralis, ale reszta już wie, gdzie. Reszta już zrotowała na bombsite B. I teraz 2 na 3. Przewagą, jedyną przewagą Astralis w sumie jest HP, bo mają ich więcej, ale liczebnościowo i czasowo nie mają tej przewagi jednak. Teraz SunPayus zabija Glaive'a i sam z konfigiem i wykańcza to bardzo ładnie snajper hiszpańskiej drużyny. Tu bardzo ładny Mołotow był, wygonił Defsa. Mamy 7-6 dla Astralis. Przedostatnia runda przed zmianą połów. Tutaj widzimy Blamefa na <laughs> 1 HP. I gdy dostał 1 HP mniej, nie, gdy dostał 1 HP więcej, to najprawdopodobniej wchodziłby na banana. A tak teraz nie wchodzą.
Ale tutaj trochę pecha miał SunPayus. Fajnie ogólnie SunPayus. Tak fajnie się go wymawia. SunPayus. Teraz 8-6. Czyli po zmianie połów to Astralis będzie górą. Albo 8-7, albo 9-6. Zależy od wyniku tej rundy. Ale że Glaive nie zauważył Defza. Faring tutaj się pali jak Żydek taki. Zauważył i zabił. Ale zginął także. Wyrównany mecz. 8-7. Jeden punkt przewagi dla teoretycznie lepszej drużyny Astralis. Tutaj Mopo znalazł się na plecach Kofingowi, później jeszcze Blamefa zabił. Jest tutaj fake plant, zmienił pozycję i tam plantuje. SunPayus i Davik spróbują to odbijać? Raczej tak. Tu P2000 to nie jest częstym widokiem. Próbowali odbijać, ale no coś nie pykło. Lekka kraksa można by rzec. Tutaj teraz Alex z Makiem, Blamefa i Faring Alexa. Pięknie teraz Faring Mopoza jeszcze. Ogólnie fajne niki mają ci gracze Movistar Riders. Taki na przykład Mopos, SunPayus. Tak fajnie się wymawia. Teraz z daleka Def zrobił Xypexa Glaive'a. Tutaj Faring teraz plantuje, a SunPayus podchodzi od pleców. Czy zauważy? Spojrzał na plecy konfig. 2 na 1 dla Astralis. Copenhagen, Movistar Riders może mieć problem, by to odbijać, szczególnie że paka jest podłożona. Teraz już dostaje informację o tym, gdzie jest gracz hiszpańskiej drużyny. No i 12-7 dla Astralis.
A Polska wygrywa?
Tutaj ależ błąd formacji defensywnej obecnie 12-7 na korzyść Astralis. O co dziwne, Astralis nie jest drużyną z Australii. Pięknie przewaga 3 na 2. Przewaga 3 na 2.
I
Tell just by the way he threw that.
teraz pięknie SunPayus konfiga namierzył. I Farling szykuje się do wejścia na bombsite A. B, przepraszam. <laughs> Na bombsite B, ale chyba nie wiedzą o obecności dwóch zawodników na tym bombsite i już się dowiedzieli. Mopoz dwie eliminacje, który zaskoczył graczów Astralis. I cztery osoby były przy życiu w drużynie Movistar Riders. Teraz Farling próbuje gdzieś tam Dawiga zabić, ale się nie udaje to i znowu 5 na 2. Teraz Xypex został sam. Nie wygląda, jakby miał sejwować, choć mogłoby się to przydać na kolejną rundę. No i namierza Dawiga i później SunPayus kończy ostatniego gracza Astralis. Teraz runda <laughs> ekonomiczna w wykonaniu Astralis. No i 3 na 5. 2 na 5, no i SunPayus <laughs> zrobił bardzo dobre zagranie. To trzeba przyznać. Oczywiście wolę Astralis. Nie mam nic do Movistar Riders, ale jakoś tak Astralis bardziej lubię. Ale trzeba przyznać, że SunPayus jest to bardzo ładnie rozegrał. A teraz Astralis ponownie wraca do fulla. I Mopoz już Glaive'a namierza. Tam widział chyba Davik Ksypeksa, ale umiera już wcześniej i nieważne, czy runda eko, czy runda full. Dwie rundy z rzędu, gdzie w drużynie Movistar Riders wszyscy zostali przy życiu. Więc teraz ta ekonomia graczy drużyny z Hiszpanii jest naprawdę dobra. Ale nie można tego niestety powiedzieć o drużynie Astralis. Teraz tutaj podłożona bomba 13-11 i Devs. Teraz 3 na 2 przewaga i tutaj został Ksypek z SunPayusem 1 na 1. I teraz Astralis wygra pierwszą rundę po dłuższej przerwie, jeśli chodzi o te rundy wygrane. 14-12 Astralis grając Movistar Riders. Teraz SunPayus musiał się wycofać, ponieważ zafleszowała banana. I wchodzą na bombsite B.
Dwaj ostatni zawodnicy Movistar Riders są na bombsite A. I na razie nic nie wskazuje na to, żeby odbijali. Więc nie wykluczam, że teraz będzie wynik 15-12. Bardzo szybkie i skuteczne wejście Astralis na bombsite B. I teraz próbuję to powtórzyć. Już nie aż tak szybko jak wcześniej, ale przejęli banana. Przejęli banana. Teraz mają 10 sekund, żeby pozbyć się ostatniego zawodnika z bombsite'u B. I plantuje teraz Xypex. 2 na 2, 1 na 2. Teraz został sam Konfig na 18 HP. Co wszedł tu z bombsite'u A. W Movistar Riders został Davix i SunPayus, którzy nie mają pojęcia, gdzie jest Konfig. Teraz SunPayus umiera i tutaj Devik już defuje. Czy uda mu się defować do końca? Nie udało mu się. Gdyby próbował najpierw pozbyć się ostatniego gracza Astralis, to mógłby to wygrać. No i widzimy teraz, jakie statystyki były drużyny duńskiej i hiszpańskiej. Teraz na Ancient grają kolejną mapę. No i pistoletówka raczej na stronę Astralis, bo wątpię, by Devs cokolwiek zrobił w takiej sytuacji. Już jego znana, pozycja jego znana już. Sam na czterech terrorystów i nie daje rady nawet jednego pokonać. Ostre wejście od razu na bombsite B. I na bombsite może weszli. Ale po wejściu na bombsite traci aż czterech zawodników. No i piątego też. Szybko weszli na bombsite. Nie zdołali powstrzymać zawodników, którzy nie byli na bombsite, tylko za bombsite'em ich pozabijali. Teraz wejście na bombsite A przez graczy Astralis.
No, na razie podtrzymamy i paka podłożona na korzyść Astralis. Teraz pięknie Ksypek został sam na trzech. SunPayus za WP, Davik i Deft. No i defowana paka 4-1. Teraz przewaga jednej osoby na korzyść Movistar Riders. Dwóch osób już, trzech. Bardzo ładny początek tej rundy w wykonaniu hiszpańskiej drużyny. No, teraz 3 na 2 tylko. Nie jest to już duża przewaga. Szczególnie, że Mobot ma loa, ale Config też. Też. Blame został sam na Alexa i SunPayusa. 18 sekund, no i Alex kończy tą rundę. 4-3 Astralis pokonuje na szczęście Movistar Riders, jak na razie. No, obecnie żadna drużyna nie ma widocznej przewagi w tej rundzie. Teraz przewaga 3 na 2. SunPayus umiera. Alex teraz zabija Konfiga i 2 na 2. Przewaga HP ma ten Movistar Riders. To jest jedyny w sumie, czego mamy przewagę. Teraz mamy jeszcze przewagę jednego zawodnika. 2 na 1. No i Blame zabija Daviga, ale Alex zabija Blame'a i tyle. 4-4. Teraz może nie full eco wykonanie Astralis, ale no nie jest to także runda full w wykonaniu Astralis, czyli taka bardziej ekonomiczna runda z jednym karabinem. Teraz Farring przejmuje ten karabin. Będzie save'ował czy próbował clutchować? No jeśli próbował save'ować, to i tak nadział się na Defsa, który go zabił. 5 do 4 dla Astralis. Teraz na razie frag za fraga 3 na 3. Bomba podłożona przez gracza Astralis. A pomyślcie, że było 4-0. Jest 4-5. Movistar Riders bardzo, bardzo ładnie odbija i teraz Defs sam na 3. Teraz sam na 2 i został Glaive na 1 HP. 1 HP ma. Zdefuje czy nie zdefuje? Zdefuje czy nie zdefuje? Sam na 3. Wyklaczował. Zdefował. Szczerze mówiąc, myślałem, że nie zdefuje. Tak blisko było. W ostatnich setnych.
Ale że sam na trzech. To jeszcze Glaive na jednym HP, co przeżył. No. 6-4 Movistar Riders. Przewaga 4 na 2 teraz po stronie Astralis. Aczkolwiek nie jest jeszcze runda wygrana, ponieważ Movistar Riders pokazała, jak potrafi wychodzić z takich ciężkich sytuacji. Teraz SunPayus sam na trzech. Sam na dwóch. Teraz no nie strzelił na czas. I umiera SunPayus. 5-6. Trochę bardziej ekonomiczna runda w wykonaniu Movistar Riders, bo sama sami zamiast Emek. Nie jest to duża różnica, ale mimo wszystko jednak jakaś jest. Teraz Devs podnosi kałacha i sejwuje. Sam na dwóch. Nie próbował klaczować tej rundy. 7-6 dla Astralis. Teraz przewagę jednej osoby ma Movistar Riders, już nie. Już nawet o jedną osobę mniej. Co nie jest dobrą wiadomością dla graczy z Hiszpanii, szczególnie że się zbliżamy do końca pierwszej połowy tej mapy. Teraz wejście na bombsite B. No i SunPayus z Alexem sobie pięknie poradzili. Bezproblemowo. 7-7. Teraz 5 na 3. Na korzyść Movistar Astralis, przepraszam. Astralis 5 na 2. I to już chyba 8-7 na Astralis się szykuje. Co prawda jeszcze bombsite nie zajęty. Ale to tylko kwestia czasu. Teraz Mopos. I SunPayus został sam. Na 4. Był sam na 5 teraz. Teraz czy zabije? Nie zabił. Ajajaj, z AWP ginie. No. Cóż, 8-7 dla Astralis po pierwszej połowie. Teraz w grają po CT, czyli teoretycznie tej łatwiejszej stronie. Na większości mapach. Bo jednak na większości mapach łatwiej się trzyma bombsite niż je zajmuje. Gdzie na niektórych mapach wolę grać jako terrorysta. Ale na większości jednak to CT jest skuteczniejsze. Teraz SunPayus sam na trzech pistoletówce. Nie daje rady, mamy 9-7 dla Astralis.
Teraz jak konflikt z Blamefem to zrobili 10-7. 10-7 Astralis, teraz tylko Devs kontra sam na 4 na 2 HP kontra Blame, Xypex, Glaive na full i Config, który też miał mało HP. Teraz Devs zabija jednego gracza Configa i teraz gracze CT już wiadomo jego pozycji. No i teraz mamy 11-7. Że pierwszą rundę wygrali Astralis, to chyba mamy już zwycięzcę, bo 11-7 i runda eko dla Movistar Riders, no raczej nie świadczy za dobrze, ale raczej następna runda będzie już full, więc to jest przynajmniej dobra wiadomość. 12-8 Astralis. Teraz Mopoz oślepiony i Config go zabija. I także został oślepiony. Gdyby w tamtym momencie ktoś z hiszpańskiej drużyny wszedł na mida, raczej by zdobył eliminację na Configu. Teraz tutaj podchodzą na bombsite A gracze Movistar Riders. No i SunPayus sam na 5 nic nie zrobił. 12-8. Tu powtórki tych momentów, teraz już 13-8. Więc no, tak bywa. Teraz kolejna runda, może nie tyle ekologiczna, co nie w pełni nie full, gdyż jedyną lepszą bronią od jakiegoś pistoletu jest Akacz u SunPayusa. Tutaj teraz Blame w dwie eliminacje i SunPayus przez smoka skanuje w głowę Blamefa. Teraz Xypex. No, nie udało mu się pokonać SunPayusa. Teraz wejście na bombsite B. Teraz Farling i czyżby SunPayus też? Tak, Farling zabija również SunPayusa. Nawet bomby nie, nawet bomba nie została podłożona, teraz 14-8. Raczej ma szansę na nadrobienie tej przewagi punktowej. Choć nie jest to jeszcze wykluczone, bo widziałem comeback z 15-7. Więc no. Teraz Farling.
Tutaj Devs dostaje 88 obrażeń, ale przeżywa to starcie. Tutaj jeszcze SunPayus na fullu, ale ma szansę na sklaczowanie tego. Tutaj sam na w dwójkę chcieli zasejwować broń. Tutaj widzimy załamanie Blade'a, czyli trenera Movistar Riders. Czyli w dwójkę sejwować żadnemu się nie udało, jeden umarł od granatu, drugi od karabinu. No i najprawdopodobniej ostatnia runda ekonomiczna w wykonaniu. Znaczy